Dzieńdoberek moi drodzy, witam Was w moim kolejnym filmiku zimowym. Jak widzicie, za mną choinki ośnieżone. Przepraszam, że tak ciemno, ale mamy szóstą trzydzieści i Kundzia jedzie do pracy, bo okres świąt okresem świąt, ale wypłatę trzeba zrobić, trzeba jechać do pracy, a więc ruszam. Powiem Wam, że droga jest średnia. Ja do pracy nie jadę tylko takimi e, większymi trasami, ale też bocznymi i ja to troszkę się stresuję tymi takimi e, bocznymi drogami. Mam nadzieję, że są posypane. No zobaczymy, jestem ciekawa. Wcześniej sobie nagrzałam autko, a więc mam cieplutko, podgrzane fotele, a więc jest to mega super wygodne. Ruszamy, ruszamy, a jak wrócę do domu, będziemy dalej dekorować dom, szykować prezenty, a więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Witam się z Wami, kochani, w kolejnym dniu. Nie nagrywałam przez trzy dni, bo powiem Wam, że nie było kiedy. Po pracy byłam zmęczona, dużo się działo, u Nikolki jest dużo nauki w szkole, a więc nie nagrywałam. Przepraszam Was bardzo, ale no tak wyszło. Ja nie mówiłam, że będę nagrywała vlogmasy codziennie, absolutnie nie mam na to czasu. E, dobra, wyszłam na taras e, i będę robiła porządki tu na tarasie. E, jak widzieliście, jak widzieliście na początku filmu, Sobcio już oświetlił cały dom. Będziemy też pompować wszystkie nasze pompowańce, ale to jeszcze nie teraz. Doszliśmy do wniosku, że w tym roku to zrobimy w tym tygodniu przed samymi świętami, ale żeby tu ozdobić troszkę taras przy wejściu, wieniec już na drzwiach wisi, to postanowiłam tu parapet kuchenny ozdobić jak w zeszłym roku, czyli lampeczki, reniferki, lampiony i tu poogarniać troszeczkę, a więc bierzemy się do pracy.
Patrzę, co mój mąż tam robi. Poszedł śmieci wyrzucić. Pięknie sypie śnieg, naprawdę jest atmosfera cudowna, ale słyszałam, że w przyszłym tygodniu odwilż i ma padać deszcz. Nie podoba mi się to, już bym chciała, żeby cały grudzień był taki piękny i śnieżny. A więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Tu Sobcio mi ściął gałązki e, choinkowe. Powiem Wam, że ja przez to, że mamy sztuczną choinkę w domu, a lubię zapach taki y, świeżej choinki, to zawsze kilka gałązek wkładam sobie do wazonu. Zawsze wkładałam sobie tak po prostu to do wazonu, a w tym roku wymyśliłam, że włożę sobie do wazonu i do tego koszyczka. I powinno to całkiem fajnie wyglądać. Zaraz zobaczymy, będziemy to przymierzać. Zobaczcie. Uwaga. Sobcio schodzi z góry z pianinem w całości po tych schodach. Z pianinem, wyobrażacie sobie, po tych schodach z pianinem. Więc musicie to zobaczyć. Ja sama jestem wystraszona, żeby nam świąt nie zorganizował.
Ale pianino.
No, ale napięcie zbudowałam, nie gadaj. <laughs> Każdy myślał sobie pianino z tych schodów.
O kurde.
No.
Ciągnij brzuch.
O, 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 o. I idzie. Idzie, idzie, idzie. No i już. Zniósł. To pianino Patity, bo nasze malutkie dzieciątko się wyprowadza od mamusi. Idzie sobie już stąd. Będziemy tam mieli kolejny pokój graciarnię. <laughs> Kolejny pokój graciarnię tam będziemy mieli.
Nie, trzeba, trzeba teraz zrobić syna.
Co?
Córka pójdzie tam na górę, a syn od małego tu będzie.
Tak? Będziesz chował tego syna, ty.
<laughs> Ja mogę robić.
Tak, ja wiem, że ty do tego to jesteś pierwszy, ja wiem. Będzie całe wieczory mu umilać grom na pianinie. Ale naprawdę, na, <laughs> nie śmiej się, ale naprawdę pięknie gra. Jest samoukiem, zaznaczam, a naprawdę bardzo ładnie gra. Jak tu brzdąka nieraz wieczorami, to pięknie. Ale długie to pianino. Powiem ci, że jak u niej stało, to tak nie wyglądało, nie? A tu jednak długie. Ty, Patrycja, przemyślałaś sprawę, czy ono się zmieści w sypialni?
Ono się w sypialni nie zmieści, będzie w salonie. A zobacz, ukulele też biorę.
No, zagraj coś.
<laughs> Nie umiem. Grałam kiedyś, ale nie umiem.
On wie, że ty tyle instrumentów bierzesz, jeszcze skrzypce bierz.
On ma gitarę też, no, więc można na ścianie powiesić ukulele i gitarę razem nad tym pianinkiem. Muzyczna rodzina.
No, no rodzina, no. Panierka też będzie grywała.
Panierka, rodzina to będzie, jak będzie panierka dopiero, tak?
Mhm.
Lucy nie rozumie, o co chodzi.
Zaraz wszyscy, wiesz, że zaraz wszyscy pomyślą, że tak dziecku chcesz dać na imię Panierka.
Nie, pieskowi. A to dziecko.
No ja domyślam się, że Patrycja to jest taka zwierzęciara, że dla niej zwierzę ważniejsze od dziecka.
Że będzie chodziło w ubrankach takich.
Słuchajcie, słuchajcie.
No.
Zaśpiewaj coś nam.
No pasuje ci, powiem ci. Taka malutka.
Somewhere over the rainbow sky is blue.
No dziecko wychodzi z muzycznej rodziny, to, <laughs> to i swoją tworzy muzyczną. Tak ponoć jest. No będzie teraz brzdąkał. Przypomniał sobie. A ty miałeś chyba taką małą gitarkę też. O, Nika będzie grała na pianinie. Niepodłączone jest. Zobaczcie. Kolędę grają tu nogami, tu Nikola. <laughs>
No.
Nikola, cieszysz się, że Partita się wyprowadza?
Chciałeś gitarę ostatnio. Tylko nie, nie łupnij.
Nikola, cieszysz się, że siostra się wyprowadza? Chyba nie. Nikoli jest przykro.
Oczywiście, że nie.
Nikolce jest przykro. Boże, myślałam, że mi w twarz walniesz tą piłką.
Chciałem telefon. Chciałem w twarz, tylko nie trafiłem.
Dobra, Kundzia zrobiła sobie kawkę, piję kawkę i biorę się dalej za ogarnianie. Mam naprawdę sporo rzeczy dzisiaj do zrobienia.
Mamiś, bo ja bym chciała, żebyś tak zrobiła, bo widziałam na YouTubie, jak ktoś zrobił, że położył tak gitarę na ziemi e, kto, i tak położył ktoś tutaj telefon i potem ten ktoś potem musiał ktoś pójść tutaj, a drugi człowiek musiał mu zrobić zdjęcie i tak wyglądało, jakby szedł na gitarze.
No. A ja nie umiem takich instagramowych zdjęć robić. Ja widziałam, jak to fajnie ludzie robią, ale to wszystko wygląda fajnie, jak oni robią.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
<laughs> Te szafeczki może tata niech też pozdejmuje, co?
<laughs>
Może mama niech pozdejmuje szafeczki.
Nie, tata pomoże.
Wory niech miecie.
Tata pomoże, bo tata jest od tego. Mama to może duchowo wesprzeć. Jak widzicie, ugniotłam już ciasto piernikowe. Teraz zawijam je w folię i do zamrażalki na jakieś piętnaście minut. Zaraz będziemy robić pierniczki i je piec, a w dniu jutrzejszym będziemy z Nikolką w wolnej chwili malować. Pierniczki gotowe, poukładane na blaszkę i wrzucamy do pieca. Zobaczcie, pierniczki już powkładane do mojej mm, choineczki. Troszkę ich mało, mogłoby być więcej, choć tu w tej części trochę żałuję, że nie wzięłam tej większej wersji choinki, bo ta większa wersja składa się z jednej części, że wkładamy ciastka, potem kładziemy drugą część i też wkładamy ciastka, no ale zawsze jednak ten czubek będzie taki pusty, no bo tu ciastek nie włożymy.
Ale jak widzicie, Nikola naprawdę się w tym roku mega starała. Nawet Sobcio coś malował. Nie wiem, czy ta choinka nie jest jego. No, a więc kolorowo, kolorowo. A ile już pierników zjedzone? Masakra. Ale ten jest przepiękny. Nikolkowy. Hello, hello, hello w kolejnym dniu. Ja już wcześniej mówiłam, że ciężko mi jest w jednym dniu coś nagrać, bo ja normalnie pracuję na etacie i jest mi po prostu ciężko. Właśnie mamy poranek i robię sobie peeling z maseczką. Powiem Wam, że mam tak cholernie suchą skórę, że po prostu nie mogę sobie z nią poradzić. Nie wiem, czy to jest efekt tych, tej pogody, ale właśnie sobie kupiłam taką energetyzującą maseczkę z peelingiem i ona jest taka, że przez minutę musimy sobie ją kulistymi ruchami pocierać i, i właśnie tak ten, a potem zostawiamy na piętnaście minut i zmywamy. Mam nadzieję, że będzie efekt wow. <laughs> No, jak widzicie za mną choineczka, u nas już klimatycznie. Właśnie odgrzewam zupę pomidorową i będę sobie szamać. O, i tak, jak widzieliście, pierniczki już są zrobione. Troszkę mało ich wyszło, ale nie, mało ich nie wyszło, wyszło ich dużo. Tylko Nikola już sporo zjadła. Ona na bieżąco sobie y, smarowała tym lukrem i zjadała. A więc o, maseczka nałożona z peelingiem. Na pewno będzie buzia gładsza, milsza. Dziś sobie też na brwi nałożyłam olejek rycynowy, bo powiem Wam, że mam wrażenie, że wszędzie mam tą skórę suchą, nawet pod brwiami, a więc o, Kundzia się troszeczkę odpicuje. Troszeczkę doprowadzę sobie tą skórę do mm, takiego lepszego stanu. Peeling ust dziś też robiłam, bo mam tak suchą skórę i powiem Wam, że robiłam sobie ten makijaż permanentny, permanentny, jak to się mówi, i ja mam wrażenie, że on już mi zlazł, bo mi tak skórki schodzą z ust, tak mam suche usta, że wydaje mi się, że już mi ten barwnik wylazł z tych ust. A więc ten zabieg to chyba nie dla mnie, bo ja naprawdę w sezonie zimowym zawsze mam spierzchnięte usta i mi właśnie te skórki się zadzierają, a wydaje mi się, że ten barwnik jest na tyle płytko, że Że to nie ma sensu u Kundzi. Zobaczcie, Kundzia sobie robi brewki. O, Sobcio przed chwilą się zapytał mnie, czy coś sobie z brwiami <laughs> robiłam. Chyba myślał, że takie już będą docelowo, ale nie. Na razie mam na nich farbkę, zaraz zmyję i będą ładne. Naprawdę, ja to lubię, jak są takie ciemniejsze troszeczkę. Jeszcze jestem bez rzęs, bo y, mam y, dziś umówioną wizytę na rzęsy, a więc jak zrobię rzęsy, to będzie pięknie. No. I oko będzie zupełnie inaczej wyglądało, bo jednak bez oka co to?
Nie wiem.
Chusteczki do, no, do nosa.
Ja myślałem, że pod pas.
Takie wielkie. No, takie wielkie to misiu będę nosiła, jak będę siku popuszczała. Po czterdziestce. <laughs> No, a więc jadę dziś na rzęsy. Będzie nareszcie oko podkreślone właśnie i rzęsą, i brwiami. Dlatego bardzo się cieszę, bo już nie lubię, jak mam takie właśnie e, wy, y, przetrzepane te rzęsiska. E, ja normalnie to sobie je tuszuję i maluję, ale że dzisiaj ja jadę na te rzęsy, to sobie już ich nie malowałam, żeby ich nie brudzić. No i tyle. A więc mam nadzieję, kochani, przepraszam za ten ręcznik w tle e, wiszący. Mam nadzieję, kochani, że ten filmik Wam się podobał. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych odcinków. Do następnego. Pa!